Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj chciałbym wam pokazać obiad makaron ze śmietaną i pieczarkami. Potrzebne składniki są sok z cytryny, śmietana trzydziestoprocentowa, parmezan, szalotka, pieczarki, natka pietruszki, makaron spaghetti i do smaku sól i pieprz mielony czarny. Teraz do rozgrzanej patelni z olejem wrzucamy pieczarki i mieszamy i czekamy, aż pieczarki zaczną brązowieć i chrupać. Mieszamy z dwie minuty, a w drugim w, w garnku z osolonej wodzie wrzucamy makaron spaghetti. Pie, pieczarki już są ugotowane, zaczęły brązowieć i teraz wrzucamy sok z cytryny, szalotkę, śmietanę i wszystko dokładnie mieszamy. I teraz wrzucamy makaron ugotowany. Cały makaron przełożyłem na patelnię. Teraz dodajemy część parmezanu. Mieszamy. Pamiętajcie, żeby dać soli i pieprzu według uznania, jak chcecie. I możemy nakładać. Danie gotowe i testujemy. Mm. Danie przepyszne, idealnie się komponuje. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.